Jesteśmy na y, jubileuszu dwudziestolecia Środowiskowego Domu Samopomocy w Przezmarku. Świętujemy. Pracuję tutaj szesnaście lat. osiem lat byłam terapeutą w sali kulinarnej. I teraz ósmy rok kierownikiem jestem, więc to jest taka, jakby to powiedzieć, to jest praca dom. To nie jest taka może zwykła praca, jak niektórzy chodzą gdzieś tam do firmy i idą, wracają. To jest taka praca dom, misja troszeczkę, tak? Ludzie muszą być tu specyficzni, tak? Tacy, którzy po prostu rozumieją potrzeby i rozumieją te osoby. Jest typ domu, jest A B C. Dla osób z zaburzeniami psychicznymi, dla osób wykazujących inne zaburz- czynności zaburzeń psychicznych. A B no to jest niepełnosprawność intelektualna. Nie trzeba być wykształconym, po prostu trzeba mieć te predyspozycje takie osobowościowe, tak, do pracy z takimi ludźmi. Jest sala rehabilitacyjno-relaksacyjna, sala rękodzieła, sala kulinarna i tutaj tu uczestnicy lubią <laughs> uczestniczyć. W tych zajęciach chętnie pomagają. Obowiązkowo mamy ten jeden ciepły posiłek zgodnie z rozporządzeniem. Jeszcze jest sala samodzielności, sala socjoterapeutyczna i ogrodniczo-techniczna. Mamy też psychologa, z czego się cieszę niezmiernie. Nie ma przerwy, tak? Także pełna obsada jest. Na pewno przydało może się być więcej osób, ale radzimy sobie.
To są pełnoprawni nasi współobywatele i muszą mieć możliwość wyjścia z domu. Czasami trzeba im w tym pomóc, czasami trzeba ich dowieść tutaj, bo nie każdy jest z nich w stanie dotrzeć sam, więc to też czynimy. Oni też muszą mieć swoje miejsce na ziemi i w swoim towarzystwie, w swoim gronie, wśród sobie podobnych ludzi czują się naprawdę dobrze. A do tego, jeżeli mają wsparcie odpowiednich terapeutów, tak jak tutaj w Przezmarku, w Środowiskowym Domu Samopomocy, mają odpowiednią atmosferę, odpowiednie warunki, czują się tutaj jak naprawdę w domu. My ze strony samorządu możemy tylko zadeklarować, i to nie jest czysta deklaracja, że będziemy dbali o to, żeby tego typu placówki funkcjonowały jak najlepiej.
Kierownikiem Środowiskowego Domu Samopomocy w Przezmarku byłam w latach dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące siedemnastego, to bez mała pięć lat. I muszę powiedzieć, że od pierwszej chwili, kiedy tutaj pokazała się ta oferta pracy i miałam przyjemność przyjechać w to miejsce, poczułam, że tak, że to jest to miejsce, w którym chciałabym też być. Te lata wspominam bardzo, bardzo sympatycznie. Były to lata, w których myślę, że Środowiskowy Dom nabył też wiele takich cennych umiejętności i pracownicy, którzy angażowali się w pracę z uczestnikami, a trzeba też podkreślić, że jest to grupa osób, która rzeczywiście wymaga bardzo dużego wsparcia. Są to mieszkańcy z małych miejscowości, więc jakby uczestnictwo w takich zajęciach i ze wsparciem profesjonalnej kadry myślę, że daje im dużą możliwość nabywania nowych umiejętności, doświadczeń.
i zobaczenia czegoś więcej. Cieszę się, że Środowiskowy Dom się rozwija. Bardzo kibicuję tutaj pani Małgosi, która jeszcze bardziej, myślę, rozkręciła działalność i pokazuje szersze, jeszcze szersze horyzonty niż ten, nad którym my pracowaliśmy jako kadra. Stoimy właśnie przy galerii zdjęć i kiedy patrzę na te zdjęcia, moje serce bardzo się wzrusza. To była taka bardzo profesjonalna sesja zdjęciowa i patrząc na twarze moich uczestników, właściwie o każdym z nich mogę wiele powiedzieć i mm, przywołać w pamięci różne sytuacje. Jest tu Żanetka, jest Wioletka, e, pani Wioleta, pani Żaneta, e, widzę pana Leszka. Już niektórych osób z nami niestety nie ma. Ale zawsze wszystkie osoby wspominam z ciepłem i bardzo mocno im kibicuję w ich życiu. A nie zawsze mają prosto i łatwo. Bardzo często trzeba im pomóc, żeby mogły w miarę normalnie funkcjonować. Nasi uczestnicy, osoby, które są uczestnikami zajęć Środowiskowego Domu, są dla nas ważne. Dla kadry, dla kierownika, dla całego zaplecza, które musi funkcjonować, żeby ten dom funkcjonował. I jeśli jest to wspólne zaangażowanie, to jest radość z tego, że można tutaj być z nimi. I tego im życzę, takiej właśnie codziennej radości, mimo tych trudnych, różnych sytuacji życiowych, ale to tak jak w życiu. Raz mamy z górki, raz pod górkę, ale żeby częściej było z górki.